Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian?
Cześć, witam Cię ziomeczku na moim kanale, na kolejnej lekcji. Dziś zrobimy sobie kolejne działania na ułamkach algebraicznych, czyli mnożenie i dzielenie, co jest moim zdaniem dużo łatwiejsze niż dodawanie i odejmowanie. No i na którąś już z kolei prośbę, żeby dorzucić kursor myszy do nagrań, ja ten kursor dorzucam, mam nadzieję, że będzie widoczny i mam nadzieję, że nie będzie mi jakoś bardzo przeszkadzał. O, zaraz i tak powinien zniknąć. Tak więc przechodzimy do mnożenia ułamków algebraicznych, co jest no w sumie o tyle proste, że nie musimy doszukiwać się wspólnego mianownika, co musieliśmy robić na dodawaniu i odejmowaniu. Więc zróbmy sobie jakieś zadanie, czyli mamy trzy x kwadrat, a w sumie umiecie chyba czytać, nie? Co, co ja wam będę czytał? E, ważne jest to, żeby zrobić założenie. Im wcześniej, tym lepiej, myślę. Jak zrobicie na końcu, to też się w sumie nic nie stanie. Grunt, żeby to założenie było. Na to uczulam i będę uczulał. E, więc mamy x kwadrat minus jeden w pierwszym mianowniku, stąd wypadnie nam zarówno jedynka, jak i minus jedynka. W drugim mianowniku mamy sześć x, no i stąd wypadnie nam zero. No i tak naprawdę w mnożeniu ułamków algebraicznych, no można by było postępować jak w mnożeniu zwykłych ułamków, góra razy góra, dół razy dół. I się nie przejmować, co wyjdzie, to wyjdzie, nie ma najmniejszego znaczenia. E, przy czym, e, przy czym, e, no niestety, przy mnożeniu ułamków algebraicznych najbardziej nam zależy na tym, żeby wynik był w jak najprostszej postaci, czyli my te ułamki musimy w jakiś sposób skracać. A w jaki sposób? Ano w taki, że najpierw musimy te ułamki rozłożyć na części. Chodź tu do mnie, kursorze, przyzywam cię. I jak popatrzymy sobie na pierwszy licznik, to pierwszy licznik możemy rozłożyć poprzez wyciągnięcie trzy x przed nawias, będziemy mieć trzy x i w nawiasie x plus jeden. Pierwszy mianownik, jak sobie rozłożymy, to albo z funkcji kwadratowej, albo ze wzorów skróconego mnożenia na dwa takie nawiasy. X minus jeden już jest rozłożone na najmniejszą część, jaką może być, a sześć x rozkładam jako dwa razy trzy x, tylko z tego względu, że zauważam, że w pierwszym, w pierwszym liczniku pojawia się trzy x. No bo teraz skracanie ułamków algebraicznych to będzie po prostu gra w memory. Szukam takiego samego nawiasu na górze, czyli w liczniku, i na dole, czyli w mianowniku. Jeden ma być w liczniku, jeden ma, ma być w mianowniku. Broń Boże, żebyście nie szukali dwóch takich samych nawiasów i oba w liczniku, albo oba w mianowniku. Tak się nie bawimy. Jeden u góry, jeden na dole. I jak znajdziemy dwa takie same nawiasy, to je wyrzucamy. Oba zostają skreślone. Czyli tutaj mam czerwony, tu mam czerwone, one znikają, tu mam niebieski, tu mam niebieski, one znikają i tutaj mam to trzy x fioletowe i tu mam to trzy x fioletowe i one też znikają. Zauważcie, że u góry nie zostaje mi nic. Przy czym pamiętajcie, że w ułamkach, jeżeli nie zostaje nic, to tak naprawdę zostaje jeden, czyli u góry została mi jedynka, a na dole została mi nieskreślona, no wróć kursorze, no będzie mnie wkurzał. Dobra, jesteś. <laughs> Została mi dwójka, czyli u góry jeden, na dole dwa, w rezultacie jedna druga. No i cała zabawa, jeżeli <laughs> chodzi o mnożenie ułamków algebraicznych. Rozłożyć, znaleźć takie same nawiasy, jeden u góry, jeden na dole, poskreślać, wrzucić dziedzinę i tyle. E, może taki protip, jeżeli chodzi o założenia, czyli o wrzucanie tej dziedziny, która jest tutaj. Um, ja sobie często ją robiłem na końcu, z tego względu, że ja i tak, i tak musiałem sobie mianowniki rozkładać na części. Czy w takim zadaniu, czy w jakimkolwiek każdym innym, jakimś bardziej skomplikowanym, i tak je muszę rozłożyć na części, więc ja sobie najpierw rozłożę na części i dopiero później z takich części posprawdzam, co muszę wyrzucać. Bo od razu widzę, z x minus jeden muszę wyrzucić jeden, z x plus jeden minus jeden, no i z takiego trzy x muszę wyrzucić zero. I czasem z takich jest dużo łatwiej znaleźć, znajdować dziedzinę. To tylko taka mała podpowiedź. Przejdźmy sobie do jakiegoś następnego zadania, trochę trudniejsze. Ja tutaj już dziedzinę mam zrobioną. Um, ja tutaj dziedzinę już mam zrobioną, no ale możemy zobaczyć, skąd ona się wzięła. Rozkładamy każdy, każdy licznik, każdy mianownik. Możecie sobie posprawdzać, czy dobrze rozłożyłem. No i wychodzi mi z pierwszego mianownika x minus dwa razy x plus dwa, z drugiego mianownika x plus trzy razy x plus trzy, co jakby ktoś chciał, mógłby zapisać jako x plus trzy do kwadratu, ale w sumie mimo wszystko polecam sobie zapisywać x plus trzy razy x, x plus trzy razy x plus trzy. No i teraz znowu, i teraz e, jeśli chodzi o dziedzinę, mam rozłożone mianowniki, x minus dwa, no to tutaj nie mogę wstawić dwójki, x plus dwa tu nie mogę wstawić minus dwójki, x plus trzy nie mogę wstawić minus trójki, no i jeszcze raz x plus trzy, no to też tutaj nie mogę wstawić minus trójki i stąd się wzięła cała moja dziedzina. Więc najwygodniej w tym momencie sobie robić dziedzinę, chyba że ktoś chce na samym początku, no to też nie ma żadnego problemu. No i teraz znowu to zabawa w memory. Widzę dwa niebieskie nawiasy, widzę dwa czerwone nawiasy, skreślam, mnożę to, co mi zostało. X minus jeden razy x plus dwa, no i x minus dwa razy x plus trzy. E, sprawdźcie sobie, czy dobrze to wymnożyłem, bo, bo w sumie to robiłem w pamięci, nie chciało mi się tego rozpisywać. W ogóle sprawdzajcie sobie, bo ja często robię takie głupie błędy, że zamiast plusa wpiszę minus. I potem, i potem są wielkie pytania, dlaczego jest plus jeden, a miał być minus jeden. No jak to, jak dlaczego? No bo sprawdzam was po prostu, czy słuchacie dobrze. <laughs> I teraz tak, broń Boże, jakby ktoś popatrzył sobie na ten wynik, no wróć kursorze, żeby ktoś, broń Boże, tych x kwadratów ze sobą nie skracał, ani tych xów, ani tej dwójki z szóstką. Też broń Boże. Jak mamy dodawanie, odejmowanie w liczniku i w mianowniku, to skracać sobie tak o pojedynczych rzeczy nie możemy. Możemy tylko w momencie, gdy mamy same mnożenia, a zauważcie, że tutaj zarówno w liczniku jednym, w liczniku drugim, jak i w każdym mianowniku mamy same mnożenia nawiasów. W tym momencie można skracać. Jak mamy dodawanie, odejmowanie, broń Boże, nie. Zróbmy sobie jeszcze jedno zadanko, trochę trudniejsze, bo tutaj już się pojawiają wielomiany. No i trzeba sobie albo poprzypominać wszystkie um, jakieś tam wzory, schematy na rozkład wielomianów, jakieś twierdzenie Hornera, schemat Hornera, twierdzenie Bezout i tak dalej. Fajnie by było sobie to przypominać. Ewentualnie można trochę poczytować, ale no w szkole na sprawdzianie no nie bardzo jest jak, no bo raczej e, ciężko się korzysta z telefonu na sprawdzianach. Jest taki program i zarówno strona w internecie, jak i program na telefon Wolfram Alpha. I tam jak wpiszecie sobie na przykład funkcję kwadratową, czy funkcję wielomianową, czy cokolwiek, czy nawet takie mnożenie jakbyście wpisali, tylko to już trzeba wiedzieć jak, w takim mnożeniu no naprawdę bardzo dużo nawiasów trzeba wcisnąć. Um, to jeżeli wpiszecie sobie coś takiego, to ten kalkulator wam wszystko powie. Jak wrzucicie funkcję wielomianową, czyli x do trzeciej plus trzy x kwadrat minus x minus trzy na przykład, to on wam wszystko powie na jej temat, czyli jak wygląda wykres, jakie są miejsca zerowe, jak inaczej można zapisać, będzie alternate forms, czyli będzie, dosyć często jest właśnie jako pierwsza forma rozłożenie właśnie na czynniki, jeszcze tam jakieś inne dodatkowe, zrobi wam z tego pochodną, wyliczy całkę, pokaże wam jaka jest dziedzina, miejsce zerowe, zbiór wartości, wszystko wam wyliczy, niestety jest po angielsku. Więc, więc trzeba się z tym liczyć, że trzeba wiedzieć co, gdzie, czego szukać. No ale no lepiej umieć sobie samemu takie wielomiany rozłożyć. Jeszcze no, aplikacja na telefon niestety jest płatna w sklepie Playa. Także, także no, trzeba się z tym liczyć, że chyba jakąś dziesiątkę czy, czy ileś tam trzeba za to zapłacić. No ale faktycznie pełna wersja dużo więcej oferuje niż, niż darmowa wersja, która jest w przeglądarce, bo jest wersja przeglądarkowa, można sobie wklepać wolfram alpha kropka com, chyba jakoś tak, i tam też jakieś podstawowe rzeczy na pewno zrobi. No a wracając do zadania, które mamy tutaj, no to co, no zabawa polega na tym, żeby porozkładać sobie wszystko. No i Wolframem sobie rozłożyłem pierwszy, pierwszy licznik, mianownik, no to jest wzór skróconego mnożenia, no to łatwo. No i w drugim przypadku, w drugim ułamku jest jakaś funkcja kwadratowa, no to z delty na spokojnie można wyliczać. No i znowu to sama zabawa, no, no szukam takich <laughs> samych nawiasów, skreślam, no i sprawdzam, co mi zostało. A zostanie mi jeden przez x plus pięć.
No i zauważcie, że po tym rozłożeniu faktycznie dużo łatwiej szukać tych e, miejsc do wywalenia. Jedynka, minus jedynka, minus trójka i minus piątka. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o mnożenie ułamków algebraicznych, no to jest tyle. No cóż tutaj więcej szukać. Rozkład, szukamy takich samych nawiasów, jeden u góry, jeden na dole, skreślamy, mnożymy to, co zostało i koniec zadania. Coś pięknego. Coś pięknego. Z dzieleniem jest trochę trudniej. Dzielenie jest trochę trudniejsze z tego względu, że tutaj trzeba uważać na dziedzinę. Jeżeli ja robię sobie takie dzielenie a, i chcę wyznaczyć dziedzinę, to nie dość, że muszę znaleźć dziedzinę z mianowników, to jeszcze muszę znaleźć dziedzinę z licznika drugiego ułamka. I zaraz powiem dlaczego. Zaraz powiem dlaczego. Zobaczmy, że z pierwszego mianownika wychodzi minus dwójka, z drugiego mianownika wyszłaby i minus dwójka i dwójka, a z licznika wychodzi minus jedynka, jedynka, co zaznaczyłem jeszcze kolorkami. Dlaczego licznik drugiego ułamka też musimy wziąć pod uwagę? Ano dlatego, że ogólnie my ułamków dzielić no za bardzo nie możemy. My możemy sobie ułamki ładnie mnożyć, ale też wiemy, że dzielenie możemy zamienić na mnożenie przez odwrotność. Więc teraz w tym momencie, jeżeli ja sobie ten ułamek odwrócę, to nagle się okaże, że trzy x kwadrat minus trzy znajdzie się w mianowniku. I to też musi być uwzględnione, że nie może być zerem, bo teraz w tym momencie my dzielimy przez to trzy x kwadrat minus trzy, więc to też zerem być nie może. Więc trzeba zawsze w tym dzieleniu sobie uwzględniać, e, trzeba sobie zawsze uwzględniać albo na takiej zasadzie, że bierzecie licznik z e, drugiego ułamka, albo po prostu przerabiacie dzielenie na mnożenie i teraz patrzycie na to całe wyrażenie, które jest tutaj, czyli tak naprawdę te pierwsze cztery ułamki i patrzycie na pierwsze cztery mianowniki. W sumie no, pierwszy się pojawi tutaj i tak, nie? Te, te dwa mianowniki będą takie same, więc no tak naprawdę wystarczy popatrzeć na trzy mianowniki. Więc jak tam Wam będzie wygodniej, najważniejsze, żebyście pamiętali, że jeszcze tutaj w tym przypadku to trzy x kwadrat minus trzy też trzeba uwzględnić. No i dalej, jak już przerobimy sobie dzielenie na mnożenie, no to już mamy tę samą zabawę. Szukamy części, wyciągamy jakieś trójki, piątki przed nawias, jakieś dziesiątki, szukamy funkcji kwadratowych i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobrze wyciągać sobie jakieś liczby na samym początku przed nawias, jeżeli to widać. Tak jak na przykład, no w sumie trzy x minus trzy, no to można trójkę, pięć x plus dziesięć można piątkę, dziesięć x kwadrat minus czterdzieści można dziesiątkę, wtedy w nawiasie wyjdzie x kwadrat minus cztery, czyli wzór skróconego mnożenia. No i z trzy x kwadrat minus trzy można trójkę i w nawiasie też będzie wzór skróconego mnożenia. No i zabawa dokładnie taka sama co przed chwilą. Fioletowy nawias tu, fioletowy nawias tam, skreślam. Czerwony tu, czerwony tu, skreślam. Trójeczka z trójeczką skreślam. Piątkę z dziesiątką nie tyle skreślam, co po prostu skracam, że z piątki wyjdzie jeden, a z dziesiątki wyjdzie dwa, tak jak no, zwykłe normalne skracanie liczb.
No i zostanie mi x minus dwa u góry, x plus jeden na dole i z tej dziesiątki jeszcze mi zostanie dwójka. No i cała zabawa. Tylko trzeba pamiętać o tej dodatkowej dziedzinie, także zróbmy sobie jeszcze jedno zadanko. No i tutaj znowu mamy wielomiany, znowu mi się nie chciało tego robić pisemnie, więc też na Wolframie wszystko. Więc dzielenie zamieniamy na mnożenie, rozkładamy sobie to wszystko na czynniki. No i teraz w tym momencie bardzo łatwo, bardzo łatwo mi zauważyć, że z pierwszego mianownika tutaj mi wychodzi minus jedynka, x kwadrat plus trzy miejsc zerowych nie ma, więc tutaj nic nie wyrzucam, a z drugiego ułamka, no nie dość, że muszę popatrzeć na górę, to jeszcze na dół. Że stąd piątka, a stąd minus jedynka, no bo ten ułamek powstał poprzez odwrócenie tego. Więc z tego drugiego ułamka muszę sprawdzać zarówno licznik, żeby nie był zerem, jak i mianownik, żeby nie był zerem. No i w sumie tak samo będzie po odwróceniu. Więc szukam tych samych nawiasów, skreślam, mnożę, zostawiam to, co mi wyszło. No i koniec zadania, tak naprawdę. Więc mnożenie jest banalne, dzielenie w sumie też, przy czym no, przy dzieleniu trzeba pamiętać o tym jednym małym e, kruczku, że trzeba dorzucać jeszcze coś do tej dziedziny. Także mam nadzieję, że to nie jest nic trudnego. Na dzisiaj tyle, trzymajcie się ciepło, no i do usłyszenia na następnej lekcji.
Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle, trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.